Jakiś czas temu miałam okazję pojeździć LC500. Nie, nie rób mi takich rzeczy. Ludzie zawodzą, przyjaciele czasem okazują się wrogami. Sprzęt czasem się psuje, a samochody? Samochody nigdy nie zawodzą, zwłaszcza jeśli pokochacie się od pierwszego wejrzenia. No od tego momentu wiecie, kiedy podpisujecie dokument kupno-sprzedaż, a potem do sprzedaży. Tak, na pewno będziecie się kochać na 100%. No może jakieś takie drobne problemy mechaniczne albo elektroniczne gdzieś się pojawią, ale miłość jest to wielka. I właśnie dlatego tak kocham ten świat na czterech kołach, bo tutaj nic niczego nie udaje. V8 to V8, hybryda to hybryda, elektryk to elektryk. Nie ma tutaj udawania. Ja też nie udaję, zapraszam Was na spotkanie z Lexusem LC500 Convertible, czyli bez dachu. Oczywiście dach można złożyć, o czym za chwilę wszystko Wam <laughs> opowiem. I jest to samochód, który jest rejestrowany na 4 osoby, ale bezpiecznie i komfortowo przejedziecie w dwie. No, zwłaszcza jeśli przewieziecie jakieś 700 tysięcy, a nawet w tej specyfikacji troszeczkę więcej na konto Lexus Polska. Zapraszam do łapkowania, do bycia ze mną, do dzielenia się tym filmem. Pokażę Wam to auto i opowiem Wam, dlaczego ta stara, dobra motoryzacja jest starą, dobrą motoryzacją. V8. Yeah! Linia idealna. Nie, chodzi o samochód. Narysowali go w taki sposób, <laughs> słuchajcie, że niewiele da się tutaj zmienić. Kombinują od 2015 roku, bo od 2015 roku mamy do czynienia z Lexusem LC500 w dwóch wersjach, bo mamy oczywiście samochód, który jest kabrioletem, ale mamy też sztywny dach. To jest sportowa fura. Mamy tutaj do wyboru też różne napędy, ale o tym może za chwilę, różne silniki. Zobaczcie na to, co się zmieniło. Przyszedł taki moment w motoryzacji, że wszystko musiało być duże. Nawet u Japończyków, którzy do tej pory z miniaturyzacją się raczej nam kojarzyli. Więc mamy tak, dużego grilla, mamy duże lampy LEDowe, mamy wloty powietrza, które nie są fejkowe z przodu.
A i nowe wzory felg. Zobaczcie, jak pięknie one pasują akurat do tego samochodu. 21-calowe. Świetna opona, ona się tak klei, słuchajcie, że naprawdę nic, tylko pojechać na tor. My akurat wylądowaliśmy gdzieś w lesie, w okolicach Wisły. Mamy również, zobaczcie, chowane klamki, to już było. I tutaj też wloty powietrza. One nie są fejkowe na szczęście. Tak było w Suprze, o ile dobrze pamiętam. I teraz tak. Idziemy na tył i tutaj pokazujemy jeszcze lampy tylne, które są kapitalne. Mają tutaj takie ostre zakończenia. To też jest charakterystyczne bardzo dla Lexusa. I dodatkowo ja mam takie wrażenie, że one wyglądają, jakby płakały. Coś podobnego widziałam chyba w Porsche Taycanie, tylko że z przodu. No jest to naprawdę bardzo ładnie zaprojektowane. Otworzyłam bagażnik. No tak, ale to jest trochę tak, słuchajcie, że żeby otworzyć ten bagażnik, to trzeba się troszeczkę nakombinować. Dlaczego? Dlatego, że bardzo trudno znaleźć guzik <laughs> do otwierania tego bagażnika. Trochę się ubrudziłam. To od razu przy okazji powiem Wam, jaką pojemność ma ten bagażnik, bo oczywiście jest to samochód nie do podróżowania po całej Europie, chyba że macie naprawdę bardzo niewielkie potrzeby. 147 litrów bagażnika to nie jest wiele. Powiedzmy, że zmieści się tutaj jedna walizka, może jakimś cudem dwie, może jakaś torba podróżna. No tak to wygląda, ale jest to samochód, który jest w specyfikacji Super Turismo, czyli mamy kilka takich udogodnień, które pozwalają nam pojechać nie tylko przez promenadę na przykład, czy do centrum miasta, żeby troszeczkę pojeździć sobie z otwartym dachem, albo nie wiem, wzdłuż jakiejś nadmorskiej miejscowości. Tym samochodem da się pojechać dalej, ale tylko we dwójkę, bo jest to samochód, który mimo że jest rejestrowany na 4 osoby, to wierzcie mi albo nie, zaraz Wam to pokażę z tyłu. Nie wsadziłabym nawet wroga, szkoda mi by było wroga nóg. Właściwie każdych nóg. No chyba że nie macie, no to w takim razie tu będzie wygodniej. Piękny jest ten samochód. Z każdej strony tutaj sobie troszeczkę z Antkiem chodzimy, żeby Wam pokazać, jak on wygląda. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem zachwycona tą bryłą, bo faktycznie jest ona narysowana bardzo skrupulatnie, jest ponadczasowa, można powiedzieć, i ten samochód jest ładny. Jest po prostu ładny, co by nie mówić, bo wszystko można powiedzieć o japońskiej motoryzacji. Są miłośnicy, są tacy, którzy nie cierpią i nigdy nie wsiądą, nigdy nie kupią, ale ten samochód naprawdę wygląda kapitalnie. Tylko drogi jest, trochę za drogi.
Jakiś czas temu, dzięki uprzejmości jednego z moich kolegów artystów, Rafał, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, jeździłam wersją hybrydową tego samochodu. No kapitalne ma zawieszenie, absolutnie. Potem w Zakopanem bodajże z Lexusem Polska też miałam okazję przetestować sobie V8, tylko nie miałam jej na tak długo. I dzisiaj z perspektywy osoby, kierowcy, który już mógł pojeździć trochę tym samochodem, trochę to znaczy około tygodnia, mogę powiedzieć, co się zmieniło i co ja czuję, że się zmieniło w tym aucie. Na pewno układ jezdny. Jest zupełnie inne ustawienie sprężyn, amortyzatorów, to się czuje, ten samochód jest wzmocniony. Mamy do czynienia jeszcze z kabriolasem, więc no sami wiecie, że musi być bardziej wzmocniony, więc mamy drzwi od zewnątrz aluminiowe, a od wewnątrz to jest włókno węglowe. I zawsze chciałam to zrobić. Chciałam po prostu wskoczyć i wyskoczyć. Nie zrobię, ale wyskoczę chociaż. Fantastyczny jest ten samochód. Na pierwszy rzut oka może się podobać nawet tym, którzy nie lubią motoryzacji japońskiej. O! A teraz zapraszam do środka. Albo nie, najpierw pokażę Wam serducho. Unia Europejska, zobacz, co zrobiłaś. <laughs> Zobacz, co zrobiłaś. Chcesz wyeliminować takie piękne silniki. To jest w ogóle taki ostatni Mohikanin, można powiedzieć, bo tego typu samochodów już z tym silnikiem nie dostaniecie. A ten silnik to oczywiście V8, to nawet widać, jest po prostu nieprawdopodobnie brzmiący, jest nieprawdopodobnie generujący nieprawdopodobną moc, bo ten 5-litrowy silnik wolnossący, bez żadnych dodatków, bez żadnego silnika elektrycznego, prawdziwa wolnossąca jednostka generuje moc 464 koni mechanicznych i 530 Nm tutaj mamy. Mamy też połączenie silnika ze skrzynią biegów automatyczną, jednosprzęgłową. Ona ma 10 biegów. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, jak to szybko zmienia biegi, jakie to jest precyzyjne, jeszcze połączenie z tym zawieszeniem. Ja się czuję komfortowo za kierownicą, a kiedy chcę coś bardziej, coś więcej, to ten samochód natychmiast reaguje natychmiast na każde moje polecenie, na każde wciśnięcie gazu. Jadę z prędkością 140, nie ma problemu, żeby dodać więcej gazu i przyspieszyć. Oczywiście tam, gdzie można, bo wiadomo, że nie wszędzie można. Jestem pod dużym wrażeniem, naprawdę. Zresztą ten samochód, słuchajcie, on jest dość ciężki, a jednak, no bo to przecież kabriolet, a jednak przyspiesza od 0 do 100 w 4,7 sekundy. No wow, po prostu <laughs> ja jestem w takim totalnym szoku, bo za każdym razem, kiedy wsiadam do tego samochodu, do LC500 z tym silnikiem, To mam takiego banana na twarzy, że ja wiem, że będzie się działo, wiem, że ten silnik da mi maksymalną moc, da mi super radochę z tego, że jadę, że cieszę się mocą tego samochodu, ale też przy okazji, no zobaczcie, mogę sobie zamknąć dach i jest w środku cicho. Mogę sobie otworzyć dach i czuję każdą dzielnicę Warszawy, która pachnie zupełnie inaczej. I to jest przyjemność z tego samochodu i dlatego <laughs> oni podwyższyli cenę za ten samochód, bo wiedzą, co mają. No i też ciekawostka dla Was, że jeśli chcielibyście na przykład kupić sobie Lexusa LC500 z silnikiem V8, to ja bym się spieszyła, bo to jest naprawdę ostatni Mohikanin i za chwilę tych samochodów na rynku nie będzie albo będą jeszcze droższe, niestety. Silnik z przodu, więc napęd na tył. <laughs> I lata to, słuchajcie, naprawdę nieźle. Zresztą zaraz Wam udowodnię, a teraz chodźmy do środka, póki mam otwarty dach i jeszcze nie zeżarły nas wszystkie muchy. Zapraszam na salony, zwłaszcza że salony mogą się spodobać. Może nie do końca będą się podobały osobom, które nie lubią koniakowego koloru. Akurat tutaj jest wyposażenie w wersji Sport Turismo. No, może się podobać ta koniakowa skóra. Niektórzy zwracają na to uwagę, jak jadę z otwartym dachem, pokazują mi okejkę, ale niektórym może się to nie podobać. Natomiast jest to prawdziwa skóra i niczego nie udaje, tak jak powiedziałam na początku naszego dzisiejszego spotkania. To jest super. Dach też jest zrobiony z bardzo fajnego materiału. Podobno producenci mówią o tym, że będzie działał przez 50 lat i nic się z nim nie powinno wydarzyć. Fotele super, super komfortowe, chociaż mamy tutaj trzymanie boczne i także siedzisko ma trzymanie boczne. One są wentylowane, zobaczcie te dziureczki tutaj, wentylowane i podgrzewane. To wszystko jest oczywiście pod palcem, to wszystko macie pod ręką. W ogóle w tym samochodzie jest tak wygodnie, że właściwie omiatacie go całą szerokością waszych ramion, tak myślę. No zobaczcie, ja wystawiłam rękę i właściwie mogłabym otworzyć drugie drzwi bez kładzenia się na konsoli centralnej, która, no właśnie, tutaj też się troszeczkę pozmieniało, ale niewiele. Mamy tak, selektory przede wszystkim. Tutaj możemy sobie szybko wyłączyć kontrolę trakcji, polecam bardzo, zwłaszcza na torze, bo ten samochód jest dzikusem totalnym, udowodnię. Druga sprawa, selektor zmiany biegów mamy tutaj, mamy Sport, Sport Plus, Normal i Eco i komfortowy. I też jest jeszcze taki jeden bieg, który można wykorzystać właśnie na torze. I tak, i mamy kilka takich małych schowków. Tutaj są miejsca na kubki, właściwie na jeden, ale można sobie zagospodarować drugi kubek o tutaj. W ogóle to jest bardzo śmieszne, tego się trzeba nauczyć, bo zobaczcie, trzeba to przeciągnąć i dopiero od strony kierowcy można otworzyć sobie podłokietnik. On jest otwierany tylko z tej strony. Mamy dwa gniazda USB typu A i USB typu C.
No i takie względnie duże, czyli małe, mało miejsca jest po prostu w podłokietniku. Ale co ja się naszukałam, gdzie jest otwieranie dachu, bo oczywiście nie pamiętałam tego, dawno nie miałam do czynienia z LC500, kilka ładnych lat. I wyobraźcie sobie, że myślę, myślę, myślę sobie i mówię, kurczę, no nie ogarnę tego, nie szukam tego, tutaj wszystko pozamykane. No i w końcu, no co, przyjacielem w takiej sytuacji wiadomo, YouTube, nie? Więc weszłam. Dziękuję bardzo Marek Drives, Marek Wieruszewski, pozdrawiam Cię serdecznie, bo miałeś, zdaje się, ten <laughs> sam problem. Otwieranie dachu jest po prostu tu, jak w kabinie pilota po prostu. I to było śmieszne. No i mamy też taki malutki schowek tutaj przed pasażerem. Słuchajcie, w ogóle to jak się wsiada do tego samochodu, czuje się, że te materiały są naprawdę wysokiej jakości. Zobaczcie, jaki oldschoolowy tutaj też pomysł na to, jak przytrzymać pasy, żeby nam nie latały podczas większych prędkości przy otwartym dachu. To też się liczy. Malutkie kieszenie, w których właściwie możecie przewozić jakieś niewielkie, drobne rzeczy, bo cała reszta jest niestety nie do przewiezienia w tym miejscu. Dobra. Skrzynia sekwencyjna, tu mamy ekran, który jest bardzo fajnie ułożony, chociaż myślę, że gdyby w przyszłości ktoś chciał zrobić LC500 z V8, to pewnie pomyślałby o tym, żeby troszeczkę przesunąć stronę kierowcy. Potem Wam pokażę, jak to wygląda przy obsłudze samochodu podczas jazdy. No i też mamy bardzo prostą kierownicę, która zachęca do tego, żeby trochę poklikać, ale może niekoniecznie, bardziej tu <laughs> przy selektorze. I tak, tyle tylko, że ten samochód jest rejestrowany na, proszę nie uciekać, jak mówię, na 4 osoby, ale powiem Wam, że za żadne skarby świata nie chciałabym pójść do tyłu jako pasażer. Przecież to nie ma żadnego miejsca. Za to ma dywany, zaraz zaprezentuję. Poczekaj, o Jezu, jak pacnęłam. Zobaczcie, kawałek dywanu, elegancko. No tutaj jest bardzo elegancko, muszę Wam powiedzieć. I teraz zobaczcie, oczywiście fotele ustawione są pod kierowcę, więc teraz jak opuszczę, to stracę nogi. Ała, nawet nie dam rady chyba. O, bo idzie sobie do tyłu, do tyłu, do tyłu, stój! Ja pierdziule. Żyję. <laughs> Antek, nie musisz mnie ratować jak w Astonie. No i tak to wygląda. Z tyłu nie pojedzie się wygodnie jakoś specjalnie, ale jakby się człowiek uparł, to w czwórkę gdzieś by zajechał. Pewnie na następną ulicę. Tak mi się wydaje. Dobra, to dosyć tych wygibasów. Puść, dziękuję bardzo. Chcę Wam tylko jeszcze powiedzieć, że dach w tym pojeździe otwiera się w 15 sekund do 50 km na godzinę. To jest czasem przydatne. Jedziecie szybciej, nie złożycie, nie rozłożycie i też oczywiście cały system multimedialny daje Wam o tym znać. System multimedialny, który też jest świeży.
Przyjemność jazdy tym samochodem z otwartym dachem, no to po pierwsze przyjemność jazdy kabrioletem. Ale tutaj pod maską, jak już wiecie, mamy silnik V8 i przyjemnością niesamowitą jest również usłyszenie pracy tego silnika, zwłaszcza kiedy przechodzimy na przykład na tryb manualny i bawimy się łopatkami, bo tamte międzygazy dają taką radę i taką radochę, że będziecie natychmiast mieli uśmiech na twarzy. W skali od 1 do 10 przyjemność jazdy tym samochodem jakieś 15. Ja wiem, że ja często mówię o samochodach, że bardzo mi się podobają, ale ta fura jest jedną z tych, które zaraz po wejściu na pokład doceniacie za jakość wykonania materiałów, za to, że macie pod maską fajny silnik, których już praktycznie prawie się nie produkuje. To, jak ten samochód jest wyważony, skonstruowany, gdzie jest środek ciężkości, w jaki sposób układ jezdny daje Wam znać, co się będzie działo za chwilę. Jak jest świetnie przygotowany do jazdy w zakrętach, bo ten samochód po prostu nie ma takiej opcji, żebyście wypadli z zakrętu, chyba że wjeżdżacie na tor i ustawiacie sobie tryb jazdy torowy i po prostu ślizgacie się bez kontroli trakcji. To wszystko się oczywiście dzieje tutaj po dwóch stronach. Można sobie to naprawdę elegancko ustawić i wtedy to jest taki typowy fun car, który daje Wam naprawdę masę radości z ślizgania się, no bo mamy tutaj tył napęd i rzeczywiście wyprowadzenie z toru jazdy tego samochodu w momencie, kiedy ma odpięte wszystkie systemy i w momencie, kiedy jest przygotowany do jazdy torowej, to to jest po prostu jakaś totalna petarda. I teraz zobaczcie, jedziemy z otwartym dachem, nawet jak jadę więcej niż 40 na godzinę, 50, 52, słychać mnie było, nie? No ja wiem, że mam tutaj mikroport i że generalnie tak, ale generalnie w tym samochodzie w momencie, kiedy jedziecie z otwartym dachem, możecie, o teraz mam 45 na przykład na godzinę, możecie spokojnie, zupełnie spokojnie rozmawiać z osobą, która jest obok. Z tymi z tyłu pewnie też, o ile tam namówicie kogoś, żeby się tam wpakował, bo jest tam tak totalnie niewygodnie, że boli wszystko po takiej przejażdżce i myślę, że nie ma jakiejś super specjalnej frajdy z tej przejażdżki, kiedy macie zgniecione kolana. Ja bym mogła ten samochód porównać do rasy psów, dwóch. Z jednej strony to takie ciułała, takie milusie, do przytulania, do lansowania się, wiecie, <laughs> do tego, żeby pojeździć sobie z otwartym dachem w różnych miejscach.
A drugie jego oblicze to taki trochę, kurczę, chciałam powiedzieć pitbull. No, albo labrador i pitbull. Bo kiedy macie ochotę pojeździć tak jak no jeździ się na co dzień, czyli na spokojnie, to ten samochód jest takim kanapowcem. Jest wygodnie, trzymacie wszystko elegancko. Ty trzymasz ręce na kierownicy, widzisz head-up, który jest świetny moim zdaniem, bo nie potrzebuje tutaj zbyt dużo informacji, są tylko te najbardziej potrzebne. I to wszystko masz przed oczami. Natomiast jak masz ochotę przeskoczyć sobie na łopatki i poczuć wiatr we włosach i jeszcze pobawić się między gazami <laughs> i posłuchać ryku tego silnika, który owszem, nie brzmi już tak jak stare silniki, ale ciągle jest to wolnossąca jednostka 5-litrowa i to się słyszy, to to po prostu robisz i masz total radochę, co zresztą chyba widać. Kurde, no niesamowity jest ten samochód. Naprawdę daje taki fan. Ręce same składają się do oklasków. Brawo Lexus. Świetna fura. Miałam taką dyskusję ostatnio, co byś wybrał? Czy Lexusa LC500, czy RCF-a? No jeździłam jednym i drugim nieraz, znaczy RCF-em dwukrotnie i LC500 chyba 3 albo czterokrotnie. Kurczę, miałabym problem, żeby wybrać któryś z nich. Jako że jestem miłośniczką i sama, o czym już nieraz mówiłam, jeżdżę samochodami, moim prywatnym samochodem jest kabriolet. Chyba wybrałabym LC500 i to też z tym silnikiem konkretnie, bo on mi się po prostu podoba. Natomiast RCF to jest niezła zabawka, ale chyba nie taka do codziennej jazdy, tak myślę. No to musiałby być jakiś tam kolejny samochód w rodzinie. Gdyby ten garaż nie miał czegoś takiego jak pojemność, to myślę, że miałabym obydwa, bo oba spełniają jakieś tam moje zachcianki i obydwa bardzo mi się podobają. No tyle tylko, że no garaż taki, wiecie, nie? <laughs> Nie jest zbyt elastyczny. To jest to, czego czasem człowiekowi potrzeba, żeby przewietrzyć głowę, żeby nie myśleć o problemach, żeby skupić się na tym, że życie czasem może być fajne, że życie jest fajne, tylko trzeba je sobie jakoś tam poukładać i być optymistą.
<laughs> Kurczę. Ojeju. Co to jest za afura? Ja pierdzielę. Bryka Dagmary. Zdecydowanie. Tłumy, jak na Marszałkowskiej, naprawdę. <laughs> Wszyscy przyszli zobaczyć, jak wygląda ostatni wolnossący silnik w LC500. No właśnie, słuchajcie, ja jestem w szoku po prostu. W środę, w tym tygodniu, nie wiem, kiedy będzie materiał tutaj pokazywany z LC500. Postaram się, żeby jeszcze to było w okresie wiosenno-letnim, <laughs> bo czasem się zdarzają takie bardziej zimowe materiały jeszcze na kanale. Ale właśnie ostatnio, w środę, w połowie tygodnia dowiedziałam się, że Audi zakilowało R8. No po prostu to jest najlepsze auto od Audi, jakie znam, jakim miałam okazję na szczęście pojeździć. Niedużo, ale tak. Pozdrawiam serdecznie Audi Polska i Audi City, z którym mam drobną relację. I ja jestem załamana, naprawdę, bo o ile bardzo lubię elektromobilność, jest ona naprawdę okej i można się do niej przyzwyczaić, to o tyle tak sobie myślę, że no nie wiem, żegnanie się z tymi silnikami, które są naprawdę fajne, świetnie brzmią, nie jest chyba do końca okej. I trochę mi się to nie podoba. I to samo dotyczy właśnie LC500. To jest po prostu ostatnia sztuka z silnikiem V8, wolnossącym, który pięknie pracuje, który bardzo dobrze brzmi, naprawdę dobrze brzmi, co już mieliście okazję usłyszeć. I trochę mi smutno. Trochę mi smutno, zwłaszcza, że no wiecie, każdy powinien mieć jakiś wybór. Na tym polega życie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ten samochód w tej specyfikacji, jaką tutaj Wam prezentuję, kosztuje 822 600 zł. Dużo wiem. Za tę kwotę można spokojnie iść w Porsche. I znowu to jest pytanie do Was. Czy bardziej niemiecka motoryzacja, czy bardziej japońska motoryzacja? No wiadomo, każdy wybiera to, co chce. Jestem bardzo ciekawa, czy wybralibyście LC500, czy na przykład Porsche Boxstera. Sama miałabym pewien problem, bo to są dwa bardzo różne samochody. Ten mi się podoba ze względu na to, jaki ma charakter i jak ładnie wygląda, no bo naprawdę jest pięknym samochodem. A Boxster, musicie wrócić do materiału, był na kanale Bryki Dagmary, tak mi się wydaje, tak mi się przypomina. A jak nie, no to pewnie niebawem się pojawi. Natomiast jedna rzecz, która przychodzi mi do głowy z tym samochodem, nigdy za dużo spotkań z tego typu autami, zwłaszcza jeśli jesteście miłośnikami samochodów typu Cabrio. Będę tęsknić, jak zawsze.